Szczęść Boże, witam Was serdecznie już w trzecią Niedzielę Wielkanocną. Zapraszam na spotkanie ze Słowem. Na początek posłuchajmy fragmentów dzisiejszych czytań. Zobaczmy, co one nam mówią.
Z Dziejów Apostolskich. Piotr powiedział do ludu: Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba, Bóg ojców naszych wsławił sługę swego Jezusa. Wy jednak wydaliście go i zaparliście się go przed Piłatem, gdy postanowił go uwolnić. Zaparliście się świętego i sprawiedliwego, a wyprościliście ułaskawienie dla zbójcy. Zabiliście dawcę życia, ale Bóg wskrzesił go z martwych, czego my jesteśmy świadkami.
W pierwszym czytaniu Paweł w swoim przemówieniu mówi do ludu, że to dzięki właśnie osobie Jezusa Chrystusa mogą przejść ze Starego Testamentu do Nowego, ze Starego Prawa do Nowego życia.
Z pierwszego listu świętego Jana. Dzieci moje, piszę do was, żebyście nie grzeszyli. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika u Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata.
W drugim czytaniu święty Jan w swoim liście mówi nam, że choćbyśmy zgrzeszyli, mamy obrońcę. To Jezus Chrystus na krzyżu złożył za nas ofiarę, za nasze grzechy.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma, i rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego.
W Ewangelii Pan Jezus mówi nam, że Jego śmierć, to wszystko, co cierpiał, jest po to, by wypełniły się Pisma, a my wszyscy jest tego świad- jesteśmy tego świadkami. Mamy o Jego śmierci, o zwycięstwie na krzyżu zaświadczyć. Podsumowując, dzisiejsze słowo mówi nam o Jezusie Chrystusie.
O tym, że przez Jego mękę, śmierć, zmartwychwstanie mamy przejść ze Starego do Nowego Testamentu. Że to On jest ofiarą, którą składamy Panu Bogu za nasze grzechy. Chrystus mówi nam, że my jest tego, jesteśmy tego świadkami i w naszej codzienności mamy dać o tym świadectwo. Dać świadectwo nie jest łatwo. Wiele trudów stoi nam na drodze. Takimi trudna, trudami są pewne wątpliwości, które przeżywamy, które rodzą się w naszym sercu. Co to może być? Posłuchajmy.
Jakie wątpliwości możemy przeżywać? Na przykład możemy wątpić, bo nie widzimy skutków naszej modlitwy. Prosimy o coś Pana Boga, a nie widzimy, żeby to się spełniło. Wtedy zastanawiamy się, czy warto się modlić. Możemy na przykład przeżywać trudne chwile, modlić się, a nie czuć, żeby coś działało, coś się zmieniało. Wiele różnych wątpliwości przeżywamy, wiele lęków i strachów.
Wiele różnych wątpliwości możemy mieć w sercu, wiele różnych trudów przeżywamy, a to nie pozwala nam dać świadectwa o Jezusie Chrystusie. Dziś, myślę, w sposób szczególny warto zobaczyć swoje życie, zastanowić się, zobaczyć tam obecność Pana Boga. Dzisiejsza niedziela jest także niedzielą Słowa Bożego. I to właśnie w Słowie Bożym w sposób szczególny możemy doświadczyć, dostrzec obecność samego Chrystusa. My na każdym naszym spotkaniu właśnie to czynimy. Dlatego, drogie dzieci, drodzy rodzice, dziś i przez cały tydzień zachęcam Was w sposób szczególny, by sięgać do Słowa, by tam doświadczyć obecności Pana Boga w naszym życiu, by właśnie ze Słowa czerpać siły, by o Nim dawać świadectwo. W jaki sposób, co robić, jakie mamy podpowiedź? Popatrzcie.
W jaki sposób odkryć Boga w Piśmie Świętym? To proste. Rano wystarczy przeczytać fragment Ewangelii. Przez dzień o nim pomyśleć, później dowiedzieć się, spróbować zrozumieć trudne fragmenty, wspólnie przeczytać komentarz. A wieczorem zastanowić się, co Pan Bóg do mnie mówi i pomodlić się.
Takie jest nasze zadanie. Odkryjmy Boga w Słowie Bożym, w naszym życiu i o Nim dajmy świadectwo. Dziękuję Wam za dziś i do zobaczenia w kolejną środę i oczywiście niedzielę. Szczęść Boże!